Siemano, z tej strony TheXenan, dzisiaj ze mną jest
DJ Tysonek, siemanko.
Siemanko. Dzisiaj będziemy sobie jeść kakao.
Gorzkie, tak?
Ciemne, ekstra, ekstra ciemne, no, czyli gorzkie strasznie, no.
Tak.
Jednym słowem. Mamy miseczki.
Miseczki, tak. Tutaj łyżeczki i wodę.
Takie małe. Tak, każdy ma.
I tak, na czym to będzie polegało? Będziemy brali po jednej nie czubatej, tylko płaskiej łyżeczce i będziemy jedli. I ten, kto zje najwięcej, wygrywa.
Zjemy, no.
I będą takie z dwie rundy.
Bez wyplucia, ale bez wyplucia.
Tak, no. Dobra.
Liczy się takie?
No to tak, to jest chyba najnowszy challenge, jaki w ogóle stworzony jest.
Nie wiem.
Znaczy nie wiem jak tam z YouTube'em, wymyślony na podwórku, tak? Więcej sobie weź.
Dobra, po tyle.
<laughs> Dobra, daj. Teraz ja. Jeszcze nie, czekaj.
Tak, mamy tutaj.
A to tylko tak raz, nie? I będzie druga runda.
Na raz! I to bez popicia.
Że kto zje.
Musisz najpierw połknąć, a później popić. Nie tak, że ty sobie popijesz i będziesz miał gładkie.
No. Dobra.
Dobra.
Czekaj.
3.
Czekaj.
A kakao... <laughs> Kakao jest takie... Dobra.
Dobra, dawaj.
3, 2, 1.
3, 2, 1. <laughs>
Popijcie. Jak taka czekolada. Mega gorzka. Pierwszy.
Też zjadłem.
Runda druga.
Nie jest to takie złe. <laughs> O, tylko gorzkie.
<laughs> Nie, wcale. Fuj. Ciekawe, kto więcej wytrzyma.
O.
Ja już bym drugiego nie tknął. Co mi jeszcze to kończy? Jakie ty masz to zaplute?
Szklanka. No, szklanka cała urąbana. Czekaj. To jest.
No ja mam całą czystą.
No.
Dobra. No bier drugą.
Fuj.
Bier drugą.
Fuj, to jest niedobre.
Wiem. Ja mam dalej ten gorzki posmak.
No, ja tak samo.
Dobra. 3, 2, 1.
<laughs> Nie no, też biorę.
Pierwszy.
Oplułem się.
Podajesz się?
Dobra.
Nie? Wytrzymasz?
Mhm.
Cynamon nam się kończy. <laughs> Ciekawe.
To jest kakao.
A, to jest dobra, kakao.
<laughs>
Kakao nam się kończy.
O. Dobra, skończyło mi się picie.
O, poczekaj. Ja sobie dam. O, 1 second.
Dobra. To tak, coś o mnie, to zapraszam na mój kanał, oczywiście DJ Tysonek XD. Ostatnio nie było filmików, ponieważ jest szkoła i w ogóle. No i nie mam czasu po prostu. Ale myślę, że dzisiaj
Dobra.
pojawi się Sky... Nie, nie Skyblock. I coś z nami obydwoma. A mianowicie mam taki plan, żeby stworzyć własną mapę. Tak? Może być?
Minecraft Build Adventures.
Adventures, tak, dokładnie. Będziemy tam budowali i w ogóle wszystko.
Itp. Dobra, bier, bier. Co? Co? Bijamy się?
Nie chcę.
Dobra, czyli jak to zjem, to wygrywam.
Mhm.
Dobra. O, a ja mam całe czarne zęby. A nie.
Bo to się myje, wiesz? A nie. Fuj, to jest niedobre. O. Dobra, to my kończymy. Ja byłem DJ Tysonek, a to był Kakao Challenge.
Wygrałem. Nara.